Po porażce Jan Krzysztof Duda podszedł z werwą do kolejnej partii, ponieważ zostało tutaj rzucone posunięcie E4, a z drugiej strony przeciwnik wcale nie pakował się w jakieś nudne berliny, tego typu rzeczy, czyli w ogóle Sycyl tutaj jest odpalony. Ja wiem, że jest to najpopularniejszy debiut, ale no na tym najwyższym poziomie widujemy go ostatnio dosyć rzadko, więc byłem uradowany, kiedy to zobaczyłem. No i tutaj goniec B5, czyli wariant Rossolimo. I tutaj powiem Wam, jest ciekawa sprawa, ponieważ w 2018 roku Carlsen walił w meczu o Mistrzostwo Świata z Caruaną wariant Swiesznikowa. Bardzo, bardzo dynamiczny wariancik, bardzo dużo się tutaj dzieje, no ale obecne nowinki technologiczne, czytaj Stockfish, sprawiły, że po prostu biały nic tutaj nie jest w stanie zrobić, żeby to przebijać. No więc teraz raczej zawodnicy wolą Swiesznikowa unikać, no i walą goniec B5. Czarny zdecydował się na G6, więc takie smocze ustawienie oczywiście bardzo dobre. A Duda ze swojej strony realizuje no niesamowicie logiczny plan, tak? C3, D4, zdominować centrum i później zajechać oponenta. Przeciwnik postanowił sprawdzić, co też Duda zamierza zrobić z tym gońcem. Duda postanowił popsuć strukturę pionową przeciwnika. No i teraz czarny oczywiście posiada tutaj parę gońców. Natomiast wszystkie pionki są jeszcze na desce, więc te gońce za bardzo nie mają gdzie pohasać. I jeszcze dodatkowo Jan Krzysztof Duda ogranicza możliwości przeciwnika, więc H3 zostało wrzucone. No i teraz ten goniec na G4 nie wyjdzie, a co za tym idzie, w ogóle ciężko powiedzieć, co z tym gońcem dalej robić. W partii skoczek F6 jest atak na piona, więc Duda wyprowadza wieżę, pionka zabezpiecza, roszadka, no i rzeczywiście Janek tutaj zdominował sytuację w centrum szachownicy. Wybicie, odbicie, no i czarny wymyślił sobie skoczek D7. Jeżeli chodzi o tę sytuację, to raczej należało iść w kierunku C5, żeby właśnie podważyć natychmiastowo to centrum Dudy, no i żeby te gońce miały okazję się rozkręcić, tym bardziej, że Polak tutaj w tyle z rozwoju. No ale w partii mamy skoczek D7, Duda kontynuuje rozwój, B5, Duda kontynuuje rozwój, hetman D2. No muszę wam powiedzieć, że no niesamowicie logiczne szachy tutaj zostały zagrane. No i teraz tylko czekać, aż ten goniec wjeżdża na H6. I kiedy pozbędziemy się tego gońca z G7, no to będzie można rozkręcać naprawdę zacny atak na króla oponenta. No i w partii mamy C5, no to Duda dociska oponenta jeszcze bardziej. Tak jak widzicie, cała tutaj koncepcja opiera się na znęcaniu się nad gońcem z B7. No i w partii skoczek B6.
Duda wyprowadził ostatnią figurę, wieża C8, no i mamy właśnie zagrane posunięcie goniec H6. No i właściwie ciężko powiedzieć, co tutaj czarny ma robić. W partii hetman C7, no to Duda wymienił i B3. No naprawdę niesamowicie mi się podoba, jak tutaj Janek podszedł do tematu, bo zobaczcie, te figury oponenta, no tak de facto są całkowicie zamknięte. No bo patrzcie, pójdzie C4, no to B4, pójdzie B4, no to wtedy Duda będzie mógł przerzucać skoczka na C4, no i tak czy siak jest kompletna blokada. Jeżeli nastąpi E6, no to Duda ma wtedy potężnego, wolnego, bronionego pionka, no i też te czarne pola się osłabiają. Więc tutaj po 18 posunięciach czarny no jest w pozycji, gdzie większością swojego wojska za bardzo nie ma się gdzie ruszać. Natomiast po stronie białego, no myślę, że każdy widzi przynajmniej kilka fajnych planów na atak. H4, H5, pierwsza sprawa. Przerzucanie tego skoczka z C3, na przykład na G3, żeby później jakieś hetman G5, skoczek H5 szach i wiecie, o co chodzi, dalszy atak. Bądź przerzut skoczka i później H4, H5, takie połączenie. No to wszystko wygląda naprawdę zacnie. W partii mamy wieża scena D8. No i tutaj muszę powiedzieć, że H4, H5 bardzo mi się podoba. Przerzut tego skoczka też bardzo mi się podoba. No a w partii nastąpiło posunięcie hetmana G5. I co do hetmana G5, ja mam wątpliwości. Stockfish ma te wątpliwości jeszcze większe. No, hetman G5 jakoś tak brakuje tej werwy, prawda, w tym posunięciu. No i zobaczcie, w partii nastąpiło posunięcie H6 i no co ten hetman tam robi? No i Janek się cofnął na E3. Rzeczywiście ten hetman na E3 no stoi lepiej niż stał na D2, no bo tutaj była presja, więc jakieś E6 mogło się pojawić, no ale jednak to są dwa posunięcia, a zysk niewielki. No ale dobra, przeciwnik dalej jest tutaj stłamszony, dalej te jego figury za bardzo grać nie mogą, no więc pozycja z potencjałem, że tak to ujmę. I tutaj moim faworytem jest ruch skoczek H2, no żeby się wpakować na G4. Jeżeli przeciwnik zagra H5, no to czarne pola sobie osłabia. Myślę, że bardzo ciekawa idea. Jeszcze lepszą ideą jest A4. Niespodziewanie można tutaj podważyć pozycję oponenta z drugiej strony. I tutaj, jeżeli dojdzie do takich masowych wymian, no to przeciwnik zostaje z beznadziejnym pionem na C5, No a też dodatkowo cały czas ten goniec oponenta jest ograniczony przez piony i jeżeli będzie on próbował grać E6, żeby to centrum rozbić, no to biały za ten czas zdobędzie pionka z C5, wtrąci szacha i zbije sobie na D5 i w ogóle wychodzi z pionkiem przewagi. No i to dobrze obrazuje, jak zacna jest ta inicjatywa. Jeżeli natomiast B4, no to można tutaj wrzucić A5 z tą samą ideą, żeby popsuć strukturę pionową przeciwnika, no i tym delikwentem się zainteresować. Więc tak jak widzicie, mimo tego dzikiego hetman G5, no to inicjatywa białego tak czy siak jest zacna, no i można było na skrzydle królewskim zaatakować, na skrzydle hetmańskim zaatakować, do wyboru, do koloru. No a w partii wieża D2. No i wieża D2, no muszę powiedzieć, no jest dla mnie zagadkowym posunięciem. W partii B4 i skoczek poszedł na E2. No pierwotnie myślałem, że może Duda skoczek D1 i w ten sposób chciał się przerzucać na pole C4 bądź na pole D3, żeby piona z C5 atakować. No ale skoro tutaj skoczek idzie na E2, to w czym ta wieża na D2 pomogła? Ciężko mi powiedzieć. No i w partii E6 wieża C1, przeciwnik zbił, Duda zbił na C5. Tak jak widzicie, jest tutaj napięta sytuacja, hetman się ewakuował. No i mimo tej dziwnej, powiedziałbym, sekwencji posunięć, Duda po raz kolejny wytworzył sobie zacną inicjatywę w tej partii, bo weszło genialne skoczek z F na D4. I rzeczywiście wjazd tego skoczka na D4 jest bardzo zacny, bo pojawia się w ogóle groźba dorzucenia drugiego skoczka do ataku. No i ta jazda na królewskim może być problematyczna dla czarnego. No przede wszystkim wieża jest oczywiście nietykalna, no bo wejdzie szach i później hetman zostanie zbity, więc tym sposobem rzeczywiście Janek naprawdę nieziemsko się tutaj zaktywizował. No i przeciwnik zbił na E4, Duda ewakuacja hetmana. I tutaj czarny powinien przestawić tego skoczka, no bo skoczek na B6, no to jest biedoskoczek tak naprawdę. On kompletnie nie ma gdzie chodzić, no i jest tak de facto bezużyteczny. Natomiast w partii no, oponent oszalał i zagrał hetman E5. Oczywiście założenie zapewne było takie, że mam pionka więcej, przejdę do końcówki, to powinienem przeżyć.
No ale są tutaj nadzieje płonne, no bo przecież tutaj Duda błyskawicznie odzyskuje pionka, no bo na B4 nie ma jak obronić, a jak pionka z B4 Duda zbije, no to oba te piony zostają izolowane i je także można naprawdę fajnie atakować, więc ta końcówka dla czarnego naprawdę mizerna. No i w partii wieża C8 Duda wybił na B4, no i tutaj skoczek D3, więc teraz manewrowanko, trzeba zaktywizować te dwa skoczki, trzeba jeszcze zaktywizować wieżę, no i wtedy czarny no po prostu się załamie psychicznie. Więc skoczek C5 mamy zagrane, skoczek B6, F3, dla pewności, żeby tego gońca na przyszłość odciąć. No i też król ma wolną drogę do aktywizacji. Przeciwnik słusznie podszedł do tematu, wymieniając pionki. Im mniej pionów, tym większe tendencje remisowe. Goniec C8, Duda zajął otwartą linię, tutaj sobie zabezpieczył skoczka. Przeciwnik chce wymieniać, Duda nie wymienia. No i tutaj chciałoby się właściwie zabezpieczyć tego piona, prawda? No ale to na krótką chwilę, no bo Duda wjedzie tutaj na D4. Jeżeli wieża C3, no to król zawsze podejdzie. No i wiecie, ten pionek idzie. No i kurde, jak go zatrzymać? No ma wsparcie dwóch skoczków, wieży, króla, na te figury czarnego kompletnie porozrzucane. No i tutaj pan Bogdan stwierdził, że lepiej będzie pójść po prostu na aktywność. No to Duda oczywiście pionka skasował, podciągnął swojego króla, odszedł sobie wieżą, no i właściwie mamy identyko sytuację jak ta, którą wam wcześniej pokazałem, prawda? To znaczy figury czarnego dosyć porozrzucane, przede wszystkim ten król ustawiony na G7. Król w końcówce, o tym pamiętajcie, bo początkujący o tym zadziwiająco często zapominają. W końcówce król jest figurą ofensywną i jego trzeba wrzucać do ataku. No a tutaj król G7 no jest całkowicie bezużyteczny, natomiast z drugiej strony król na E3 no potężnie zaktywizowany. Łatwo sobie wyobrazić, że on będzie mógł pobiec, żeby temu pionkowi pomóc. Przykładowy plan, cyk, tak, król podchodzi, ten pionek leci, no wiadomo, trzeba zawsze uważać na jakieś widły i tak dalej, no ale ogólnie plan zacny. No i tutaj można było go realizować grając B4. Skoczek D5 to się nie boimy, no bo tutaj wejdzie skoczek C3, widły, no i później przy wsparciu dwóch skoczków, no to pionek wiadomo zasuwa.
No i tak de facto, no jest pion przewagi, można tę pozycję dalej poprawiać. No okej, jakieś szanse na remis są, jasna sprawa, no bo tutaj tych pionów mało, ale czarny się ostro tłumaczy. No a w partii nastąpiło skoczek z D na C1 i po ruchu wieża B2, no nie ma jak tego piona wybronić. No i to jest pewien problem, prawda? Chodzi o to, że wieża B5 przykładowo, żeby tutaj zabezpieczyć, no to teraz wjeżdża skoczek na D5 szach. I okazuje się, że ten król ma dosyć mało miejsca. Jeżeli po prostu się cofnie, no to teraz król czarnego może się tutaj naprawdę nieźle zaktywizować. I teraz to figury białego nic nie robią, tak? Bardzo pasywne. No i ten pion na B3 został zablokowany. Jeżeli natomiast król D3, no to w ogóle już według komputerka pozycja się robi gorsza. No bo tutaj rzeczywiście brak koordynacji jest ogromny. No i tutaj te skoczki no nie mają się gdzie ruszać. Król D3, no też nie, oj, król D3 to było, nie, król D4 też no nijak nie pomaga, no bo jest podobna historia. No i tutaj nawet powtarzanie posunięć. No i co wam mogę powiedzieć? No w partii nastąpiło G4, skoczek się zaktywizował, pionek został zbity, no i to każdy z Dudą dałby radę zremisować. No więc panowie się tutaj po chwili na remis zgodzili. Więc bardzo dziwna partia. Wydaje mi się, że to słowo najlepiej tę partię opisuje, no bo przede wszystkim nie jestem w stanie zrozumieć tego ruchu hetman G5. No ruch hetman G5 naprawdę bardzo mnie zdziwił, no bo jest duży potencjał, żeby wrzucać więcej figur, no król czarnego osłabiony, jest potencjał na atakowanie, a takie hetman G5, później wycofywanie tego hetmana, no i wyszło to naprawdę niemrawo. No a później szczególnie nie jestem w stanie zrozumieć tej końcówki, no może tutaj jakaś presja na głowę wjechała czy co, no ale B4 posunięcie, no wygląda naprawdę, naprawdę logicznie. No tutaj figury białego nie są jakoś tak pasywnie, wiecie, powiązane, no bo skoczek broni pionka, który jest na czarnym polu, więc też przeciwnikowi ciężej zaatakować, no ale broni tego pionka w miarę aktywnej pozycji z pola D3, a nie z pola C1. Więc co tutaj zaszło? Nie mam zielonego pojęcia. No remis na pewno nas nie satysfakcjonuje, ale już jutro, dla Was w sumie dzisiaj, 9 maja Jan Krzysztof Duda będzie się pojedynkował z aktualnym mistrzem świata Dingiem Lirenem. Także będzie na pewno co pooglądać. Zobaczymy, czy uda mu się kolejnego mistrza świata ukąsić. No bo Carlsena już wielokrotnie rozłożył, teraz czas przyszedł na Dinga. Dobrze, więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, zostaw komentarz czerwie czerwika. Ja nie nagrywam dla Was z biblioteki, gdyż jestem aktualnie na turnieju w Czechach, ale myślę, że wszystko w miarę śmiga. Chociaż coś ostatnio laptop mi zaczął świrować. No ale dobra. Dzięki za uwagę i pa pa!